Witajcie, kochani, z tej strony ja, Bodzio. W dzisiejszym TikToku chciałbym wam kogoś przedstawić i zachęcić do niesienia pomocy. Razem z ziomkiem chcielibyśmy zaprezentować wam pewnego króliczego bohatera, niezłomnego i nieustraszonego. To jest Felek, nasz króliczy brat, który bardzo dzielnie walczy z przeciwnościami losu i chorobami. Ale to nie wszystko, co chcielibyśmy wam przekazać. Niestety na mamę Felka też spadła choroba onkologiczna. Nasza mamka twierdzi, że jest to bardzo silna kobieta. W końcu walczy nie tylko o siebie, ale też o Felka. My się z tym zgadzamy. Jak nasza mama kochamy pomagać. Dlatego z tego miejsca chcielibyśmy prosić was o wsparcie, jak to mówią wszystkie pampuchy na pokład. Felek bardzo często odwiedza weterynarza, a jak wiecie, takie wizyty niestety potrafią sporo kosztować. Mama Felka założyła specjalnie dla niego zbiórkę, żeby ludzie o dobrych sercach, takich jak wasze, mogli mu pomóc wygrać z chorobą. Prowadzi również charytatywny bazarek na Allegro, gdzie możecie kupić fanty poświęcone Felkowi, ale i nie tylko. Zachęcamy was do pomocy, bo kiedyś my też jej potrzebowaliśmy. Na szczęście trafiliśmy na naszą mamę. Pamiętajcie, kochani, dobro zawsze wraca ze zdwojoną siłą. Już z tego miejsca dziękujemy wam za wsparcie.